Pragniemy przypomnieć Wam, że jesteście istotami przede wszystkim wibracyjnymi, co oznacza, że musicie zwracać uwagę na coś innego niż to, co widzicie, słyszycie, wąchacie, smakujecie i dotykacie. Choć te uczucia są interpretacjami wibracji, to większość ludzi o tym nie wie. Więc chcemy pomóc Wam zrozumieć, że emitujecie sygnały wibracyjne. Pomóc Wam zrozumieć, że na emitowane przez Was sygnały cały czas otrzymujecie odpowiedzi. I to są właśnie Wasze życiowe doświadczenia. Większość ludzi o tym nie wie, ale wielu nie chce tego wiedzieć, ponieważ nie chcą oni przyjąć odpowiedzialności za to, co się pojawia, zwłaszcza za te momenty, których nie chcieli. Abraham, jestem pewien, że nie jestem twórcą własnej rzeczywistości, bo nie stworzyłbym czegoś takiego. A my mówimy, nie powiedzieliśmy, że robicie to celowo, ale prawdą jest, że to robicie. Brzmi trochę jak oskarżenie, prawda? Ty to zrobiłeś. Ale kiedy zdacie sobie sprawę, że macie twórczą kontrolę nad swoimi doświadczeniami, ponieważ macie wibracyjną kontrolę nad swoimi doświadczeniami, dzięki zdolności do skupiania swojej uwagi, wtedy powiecie w porządku. Jednak w przypadku trudności powiecie, to nie jest w porządku, to nie powinno być takie trudne. A potem mówicie coś, co jest ostatnią rzeczą, jaką chcielibyśmy od was usłyszeć. Nie jestem w tym dobry. Jesteś w tym dobry. Tylko nie wiesz, że jesteś w tym dobry. Po prostu nie ćwiczyłeś bycia w tym dobrym w sposób, który naprawdę daje ci jasność. I właśnie o tym dzisiaj będziemy mówić. Jeśli słuchasz nas od jakiegoś czasu, słyszałeś, jak mówimy, że jesteś twórcą własnej rzeczywistości. Bla, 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 ileż można. I że żyjesz w wibracyjnym wszechświecie. Bla, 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 bla. I pewnie masz już dość słuchania, jak powtarzamy to w kółko. Ale tak jest. Jesteście twórcami własnej rzeczywistości. A mimo to życie ciągle rzuca wam kłody pod nogi, prawda? Cóż, no właśnie nie do końca. Życie dzieje się wokół was. Możecie je obserwować. Ale wcale się na was nie skupia. Żadne pojawiające się doświadczenia nie są dla was testem. Życie nie rzuca wam wyzwań, ani nie daje wam lekcji. Ono się tylko wokół was wydarza, abyście mogli je obserwować i bawić się wspaniałą paletą jego możliwości.
Więc życie toczy się wokół was, a wy uczestniczycie w nim poprzez swoją obserwację, wasze wspomnienia, waszą świadomość, poprzez rozmowy, w których uczestniczycie. I robiąc to wszystko codziennie dochodzicie do wielu wniosków na temat tego, czego chcecie, ponieważ życie pomaga wam zauważyć, czego nie chcecie. Trafiając na to, czego nie chcecie, budujecie coraz jaśniejszy obraz tego, czego chcecie. Proste. I to właśnie ta wspaniała różnorodność, ten kontrast pomaga wam dojść do ważnych osobistych wniosków i preferencji. Te wnioski tworzą się w was i to nazywamy krokiem pierwszym. Ponieważ ta różnorodność kontrastu, który was otacza, powoduje, że prosicie o to, czego chcecie. Niezależnie, czy używacie do tego słów, czy nie. Ciągle poznajecie swoje osobiste preferencje. Tacy się urodziliście. Zawsze tacy byliście i nigdy nie przestaniecie tacy być. Chcemy, żebyście zaakceptowali fakt, że w ten sposób funkcjonujecie. Krok pierwszy to naprawdę dobra rzecz. Pragnienia są tym, co wciąż od was płynie i są podstawą ekspansji wszechświata. To cudowna rzecz. Prosicie o to, czego chcecie. To jest krok pierwszy. Krok drugi to nie wasza praca. W tym miejscu prawo przyciągania i źródło w was odpowiadają na to, o co prosicie. Kiedy tylko emitujecie sygnał, absolutnie zawsze zostaje na niego odesłana odpowiedź. Prośba, odpowiedź, prośba, odpowiedź. Ale ta część, która jest dla was trudna, polega na tym, że często wydaje wam się, że pomiędzy prośbą a odpowiedzią wszechświata upływa mnóstwo czasu. Nie ma jednak żadnej przerwy czasowej pomiędzy prośbą a odpowiedzią. Jedyną przerwą czasową jest ta pomiędzy waszą prośbą a waszym wibracyjnym dopasowaniem się do odpowiedzi. Mówicie: Abraham, to nie może być prawda, bo ja tego naprawdę chcę i wypatruję odpowiedzi, więc gdyby się pojawiła, to bym o tym wiedział. Jednak musicie pamiętać, że odpowiedź najpierw przychodzi w formie wibracyjnej. Oho, pomyśli sobie część z was. Więc to jest haczyk. Przekonujecie mnie o czymś wibracyjnym, czego nie mogę zobaczyć, usłyszeć, powąchać, posmakować ani dotknąć. I możecie sobie cały dzień powtarzać, proś, a będzie ci dane. Wiesz co, Abraham? Możesz nawet sobie napisać o tym książkę, ale ja nie czuję, że jest mi dane.
A my mówimy, to dlatego, że jesteś na innej częstotliwości niż to, o co prosisz. Musisz dostroić się do wibracji tego, o co prosisz. Powiedzmy, że chcesz więcej pieniędzy, bo wyraźnie widzisz, że nie masz ich wystarczająco dużo. Czujesz się biedny, przyblokowany, masz kłopoty finansowe lub po prostu nie jesteś usatysfakcjonowany z tego, co posiadasz. Jeśli tak się czujesz, to taki jesteś. A ty mówisz, nie, czuję niedostatek, ponieważ mam mało. A my mówimy, nie, masz mało, ponieważ czujesz niedostatek. Innymi słowy, działa to inaczej niż myślisz, ale obserwujesz to już tak długo, że nie wiesz, co było pierwsze. Ale tym, co zawsze jest pierwsze, jest twój stan wibracyjny. Następnie każda manifestacja jest już tylko dopasowana do tego, jak się czujesz. Więc jeśli chcesz więcej pieniędzy, ale czujesz, że nie masz ich wystarczająco dużo, to możesz prosić, prosić i prosić. Codziennie, każdego dnia możesz odmawiać modlitwy, powtarzać afirmacje i robić wszystko, co w twojej mocy. Jeśli jednak głęboko w środku czujesz strach lub brak pieniędzy, to oferujesz wibrację, która całkowicie różni się od wibracji tego, co chcesz otrzymać. Chcesz więcej pieniędzy, ale twoja wibracja mówi: mam za mało. Wszechświat i prawo przyciągania odpowiadają na to, co czujesz. Wielu naszych fizycznych przyjaciół, zwłaszcza na początku drogi, mówi: w takim razie nie mam możliwości, żeby się tam dostać. Nie mogę dotrzeć tam, gdzie chcę, z miejsca, w którym jestem. Skoro brakuje mi czegoś, czego chcę i jestem świadomy, że tego nie mam, to odczuwam brak. Gdybym go nie odczuwał, to w ogóle nie byłoby tej rozmowy. Więc jak mam to zrobić? My mówimy, musisz poczuć się tak, jakbyś to miał, żeby to mieć. Na co odpowiadacie? Okej, to mi to daj, to wtedy się tak poczuję. Chcemy, żebyście jednak spróbowali, chociaż małymi krokami, na krótką chwilę, co jakiś czas nie aktywować w sobie wibracji tego, czego wam brakuje i skupić się na aktywowaniu wibracji tego, czego chcecie. To nie jest tak trudne, jak myślicie. Więc krok pierwszy to kontrast powodujący, że prosisz. Krok drugi, otrzymujesz to od razu na poziomie wibracyjnym. Krok trzeci polega na tym, że musisz przekonać siebie, że nie ma luki pomiędzy proszeniem a otrzymywaniem. To jest twoje zadanie. Musisz czuć, że to już jest, żeby faktycznie mogło być. Wiemy, że wzbraniasz się przed tym, ale wielu z was to praktykuje i udaje im się to uczucie znaleźć.
Wielu z Was rozumie prawa wszechświata i znajduje sposoby na skupienie się na dobrym samopoczuciu bez konieczności posiadania najpierw wszystkich materialnych dowodów. Czy słyszysz, jakie to jest ważne? Jeśli nie potrzebujesz materialnych dowodów na to, czego chcesz, żeby móc to poczuć, wtedy jesteś w stanie osiągnąć wibracyjne dopasowanie do tego, zanim się fizycznie pojawi, co z kolei oznacza, że musi się tak stać. I Esther powiedziała: proszę, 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 nazwijmy to krokiem czwartym, proszę, proszę, czy nie możemy nazwać tego krokiem czwartym? Potrzebujemy kolejnego kroku. Potrzebujemy kolejnego kroku, Abraham, proszę, nazwijmy to krokiem czwartym. Okej, krok czwarty. Czyli tak, krok pierwszy, wasza prośba. Krok drugi, natychmiastowa odpowiedź źródła. Krok trzeci, wasze dopasowanie wibracyjne. Ale teraz, mówiliśmy już o tym jakiś czas i całkiem to do was trafia. Jeśli nie próbujesz na siłę zbyt mocno się starać, jeśli zwyczajnie zaakceptujesz, że jesteś z natury istotą, która czuje się dobrze, jeśli wstaniesz rano, zanim zaczniesz myśleć o rzeczach, które masz do zrobienia, a których robić nie masz ochoty, zanim zaczniesz sobie przypominać wszystkie niesprawiedliwości dnia wczorajszego lub te sprzed dziesięciu lat, zanim sobie przypomnisz, że idziesz dziś do pracy do miejsca, w którym nie chcesz być, zanim twoje dzieci wstaną, zanim jakakolwiek z tych rzeczy się wydarzy, rzucając wyzwanie twojemu dobremu samopoczuciu. Jeśli możesz zatrzymać to dobre samopoczucie na chwilę poprzez myśli bardzo ogólne, ponieważ jak zaczniesz myśleć o szczegółach, to zazwyczaj nie działa tak dobrze. Przyjmij postawę wdzięczności i porozpływaj się w niej trochę. Prawo przyciągania ci w tym pomoże, bo mówi ono, że podobne przyciąga podobne. Prawo przyciągania da ci, w zasadzie to ono ci nie daje niczego, tylko jest. To tak jak grawitacja nie daje ci przyczepności do planety, tylko po prostu jest. Więc prawo przyciągania zapewni to spójne życiowe doświadczenie. Więc mówiąc jasno i wprost, masz siedemnaście sekund, by podtrzymać tę myśl i zamienić w coś jeszcze bardziej potężnego. siedemnaście sekund i kolejna podobna myśl dołączy do poprzedniej. Jest manifestacyjna moc w przekraczaniu tego progu siedemnastu sekund, o której większość ludzi nie wie. W przeciwnym razie po przebudzeniu rano upewniliby się, że pozostają przez co najmniej siedemnaście sekund z myślą, z którą czują się dobrze. Lub, jeszcze lepiej, że nie wprowadzają żadnej myśli, z którą poczują się źle. Ponieważ kiedy wstajesz, nie masz żadnych myśli.
Podczas snu zatrzymujesz cały pęd wszystkich myśli. To naprawdę ważna rzecz do zrozumienia. W większości tego nie zauważasz, bo jak tylko wstajesz, to zaczynasz myśleć tak szybko, że od razu wznawiasz cały ten pęd dokładnie z tego samego miejsca i zaczynasz wszystko od nowa. Ale kiedy śpisz, wszystkie myśli się zatrzymują. Prawo przyciągania jest zawieszone dla ciebie. Twój punkt przyciągania nie przyciąga. Więc gdy się budzisz, masz bardzo dobrą okazję na wstanie z łóżka prawą nogą. To wasze powiedzenie, my za nim nie przepadamy, ale pomyśleliśmy, że uznacie je za trafne. Masz bardzo dobrą okazję do strojenia do wibracji tego, czego pragniesz. I największą szansę masz zaraz po przebudzeniu, zanim jakiekolwiek myśli zaczną płynąć. Mówiliśmy już o tym od jakiegoś czasu i Esther naprawdę, naprawdę słuchała. Zdecydowała więc, że pierwszego dnia po przebudzeniu utrzyma swoje dobre samopoczucie, z którym się obudziła. I nie dotrzymała nawet do śniadania. Była przez to poirytowana, co tym bardziej nie pomogło. Ale kolejnego dnia spróbowała znów i dotrzymała zaledwie do końca śniadania. Przy okazji odkryła, że gdyby nie musiała czytać otrzymywanych maili, to by bardzo pomogło. Więc jej główną intencją stało się podtrzymywanie dobrego samopoczucia tak długo, jak mogła. Tylko podtrzymywanie. I tym, co zaczęła zauważać po drugim, trzecim i czwartym tygodniu robienia tego, to że nie tylko było jej łatwo znaleźć i utrzymać tę wibracyjną częstotliwość dobrego samopoczucia, ale też zaczęły się pojawiać przeróżne inne pozytywne skutki, których słowa nie oddadzą. Musisz to zrobić i przekonać się sam, ponieważ słowa nie uczą. My tylko wyjaśniamy, czego Esther doświadczyła. Odnalazła nową jasność w kwestiach, w których jej wcześniej nie miała. Odnalazła swój stabilny tor jazdy. Przypomniała sobie historię Jerego o amortyzatorach, którą czasami opowiadał. Pojechał na jazdę próbną nowym samochodem. To był piękny Cadillac i było to w San Diego. Sprzedawca zabrał go na taką drogę, na której zdaniem Jerego żaden ładny samochód nie powinien się nigdy znaleźć. I nie mógł wyjść z podziwu, jak wspaniale ten samochód się prowadził, nawet na tak wyboistej drodze. Miał on takie zawieszenie i amortyzatory, że nawet jadąc po wybojach praktycznie w ogóle ich nie czuł. Chcielibyśmy użyć tej analogii dla was tutaj. Gdy znajdziecie się w wibracyjnej spójności z tym, kim naprawdę jesteście i uda wam się ją podtrzymać przez jakiś czas, to działa to jak amortyzator.
Nawet jeśli dookoła was mogą nadal dziać się podobne rzeczy. Nawet jeśli będziecie je czasem dostrzegać. Chociaż dzięki prawu przyciągania to coraz mniej prawdopodobne, że będziecie na osobistym poziomie uczestniczyli w czymkolwiek niechcianym, gdy zaczniecie podtrzymywać się w tej wibracyjnej spójności. Ale, co najważniejsze, nie chcemy, żebyście stali się wibracyjnymi snobami. Esther czasami mówi, jestem wibracyjnym snobem, lubię jasność i nie będę akceptować żadnego pogmatwania. Ale kiedy dbasz o to, jak się czujesz i praktykujesz, aż będziesz w stanie utrzymać swoje dobre samopoczucie z większą ciągłością, wtedy nie czujesz się już tak jak wcześniej. Wiesz, jak to jest, gdy pierwszy raz się dowiadujesz, że sam kreujesz własną rzeczywistość. I czujesz się z tym świetnie. I wtedy nagle ktoś mówi coś, co rujnuje twoje dobre samopoczucie. I myślisz sobie, nigdy więcej się już do ciebie nie odezwę. Będę cię unikać, jesteś przygnębiaczem. Ale z czasem zaczynasz być w trybie unikania wszystkiego w ogóle. Nie możesz oglądać telewizji, nie możesz za bardzo wychodzić do świata na zewnątrz. Musisz oddać komuś swoje dzieci. Nie możesz się tak bardzo zabarykadować w samotności, żeby pozwoliło ci to na ciągłe utrzymanie wibracji. I tylu rzeczy sobie odmawiasz, w ogóle próbując to zrobić. Korzyści płynące z dopasowania wibracyjnego nie powinny być obarczone kosztem stawania się pustelnikiem. Powinieneś być w stanie praktykować swoje dopasowanie, aż jesteś w tym na tyle dobry, że możesz pójść gdziekolwiek, być gdziekolwiek i z kimkolwiek i pozostać w swojej wibracji. I to nazwijmy krokiem czwartym, bo Esther nalegała. Więc czego to tak naprawdę wymaga? To wystarczająca determinacja, żeby świadomie koncentrować się na właściwej częstotliwości zaraz po przebudzeniu. I zanim się obejrzycie, będziecie umieli to osiągnąć i podtrzymać. A następnie zwyczajnie obserwujcie, co się wydarza w waszym doświadczeniu w wyniku tego nowo odnalezionego dopasowania i nowo odkrytej jasności.